W dzisiejszym odcinku pokażemy nowe mieszkania w budynku na Starych Stawach. Odwiedzimy z kamerą Stowarzyszenie Amazonek. Pogratulujemy sukcesu Zespołu Pieśni i Tańca Małe Hajduki. Poszukamy sposobu na upały. Podglądniemy z kamerą wspólne śpiewanie na rynku. Porozmawiamy o lekturach na lato, a także poinformujemy o kolejnej edycji Ligi Podwórkowej. Drugi budynek wielorodzinny budowany przez Oświęcimskie Towarzystwo Budownictwa Społecznego w systemie odroczonej własności został oddany do użytku. Do bloku na osiedlu Stare Stawy przy ulicy Zagrodowej wprowadzą się 23 rodziny. Są tu mieszkania o powierzchni od 38 m2 do 82 m2. Mieszkania wynajmowane będą na zasadzie odroczonej własności.
Odroczona własność, czyli możliwość wykupu mieszkania po określonym czasie, po 3 latach od dnia zasiedlenia. Każdy z lokatorów będzie miał możliwość wykupienia tego mieszkania na własność i stać się jego właścicielem.
Cieszę się bardzo, bo tak naprawdę ten pomysł związany właśnie z budową na wynajem z odroczoną własnością jest takim projektem, bym powiedział, dość unikatowym. Tylko kilka miast w Polsce go realizuje. I uznaliśmy, że to jest bardzo dobra propozycja dla mieszkańców Oświęcimia, ale nie tylko, także można oczywiście z tej propozycji mogą skorzystać i mieszkańcy spoza Oświęcimia. Choćby przykład w tym bloku 17 mieszkańców jest właśnie z Oświęcimia, którzy zdecydowali się mieszkać w tym bloku, a 7 rodzin sprowadzi spoza Oświęcimia, więc mamy przykład, że decydują się też mieszkańcy na zamieszkanie w Oświęcimiu, co nas bardzo cieszy.
W chwili obecnej cały blok jest zasiedlony w ten sposób, że wszystkie mieszkania znalazły swoich przyszłych najemców, a na kolejny blok, który planujemy rozpocząć realizację w przyszłym kwartale, mamy na 26 mieszkań 34 wnioski złożone, z czego jednak i tak 2 mieszkania są wolne, bo część ludzi ustawia się w kolejkach po konkretne typy mieszkań. Ale jak widać, zapotrzebowanie jest większe niż na chwilę obecną możliwości wybudowania przez OTBS bloków.
Dzielnica Stare Stawy z racji tego, że dysponuje tą dużą przestrzenią, która daje możliwość budowy, jest właśnie tym obszarem, gdzie lokujemy takie inwestycje. Tutaj jest możliwość jeszcze zlokowania kilku albo nawet kilkunastu jeszcze nowych budynków i będziemy to chcieli zrealizować.
Aby uzyskać takie mieszkanie właśnie w trybie odroczonej własności, należy zgłosić się do Oświęcimskiego Towarzystwa Budownictwa Społecznego, które jest tutaj na Starych Stawach przy ulicy 11 listopada 16C. Tam można wziąć, wypełnić na miejscu wniosek lub ze strony TBS-u, czyli www.otbs.eu, pobrać wniosek, można go przynieść tutaj osobiście lub przysłać pocztą.
Kontakt z OTBS, telefon 33 844 40 64.
W Oświęcimiu swój oddział otworzyło Stowarzyszenie Amazonek z Brzeszcz. W pomieszczeniach udostępnionych przez miasto przy ulicy Sienkiewicza panie, które przeszły leczenie raka piersi, spotykają się, aby wzajemnie się wspierać i by udzielać porad innym. Niosą pomoc bezinteresownie, wspierają osoby chore, którym właśnie świat się zawalił i które często sparaliżowane strachem nie wierzą w sens ciężkiej terapii.
Wspieramy kobiety przed i po leczeniu, wspieramy ich rodziny. Najważniejsze właśnie to jest wsparcie, żeby nie zabrakło tego wsparcia. Tak, czasami przychodzą nawet rodziny, chcą się dowiedzieć coś więcej o chorobie, bo nikt tak nie dotrze właśnie do tej chorej, jak ta kobieta, która przeszła już mastektomię, która przeszła leczenie, przeszła walkę z rakiem, więc najważniejsze właśnie to jest wsparcie, pomoc tym kobietom.
Stowarzyszenie stara się wychodzić z informacją do młodych kobiet, organizuje więc spotkania w szkołach. Obok tej edukacyjnej działalności pomaga załatwić wiele spraw związanych z chorobą, jak sanatoria, rehabilitację. Można też skorzystać ze specjalnej gimnastyki poprawiającej komfort życia po zabiegu, prowadzonej w każdą środę w ośrodku Biorech oraz masażu limfatycznego.
Są matki, które mają małe dzieci i naprawdę chcą żyć. I po nas to widać, że rak to nie wyrok. Można żyć, można dalej funkcjonować, można być mamą, babcią. Nasza kobieta nawet po chemioterapii urodziła córeczkę zdrową. Także warto żyć naprawdę, naprawdę. Trzeba docenić to, co jest. To jest nasze życie darowane i my wiemy, co z tym zrobić.
Jak zgodnie podkreślają członkinie stowarzyszenia, najlepszym lekiem na pokonanie lęków i obaw spowodowanych chorobą jest zdobycie fachowej porady. Nie można więc zamykać się w sobie, nie wolno bać się pytać, szukać wskazówek.
Warto się badać. My robimy takie profilaktyki w szkołach, gdzie jeździmy z fantomami i młodzież uczy się na fantomach, jak wykrywać guza piersi. Robimy prelekcje z kobietami, rozdajemy ulotki i zapraszamy naprawdę szczególnie do badania, bo to najważniejsze jest samo badanie, samo wykrycie, a gdy się wykryje, to naprawdę trzeba diagnozować. Diagnoza jest najważniejsza, trzeba zaufać lekarzowi. To jest właśnie domena takie, że trzeba walczyć z tym, nie trzeba ukrywać tego. I naszym motto jest takie: pomagasz innym, pomagasz sobie.
Stowarzyszenie Amazonek z Brzeszcz pełni dyżur w Oświęcimiu w pierwszy i trzeci wtorek miesiąca w godzinach od 10 do 12, a w drugi i czwarty wtorek miesiąca w godzinach od 16 do 18:30 w siedzibie przy ulicy Sienkiewicza 2. Kolejny sukces zespołu działającego w Oświęcimskim Centrum Kultury. Zespół Pieśni i Tańca Małe Hajduki zajął pierwsze miejsce w kategorii wiekowej do 18 lat na 5. Międzynarodowym Festiwalu Folklor Świata. Festiwal odbywał się na początku lipca w Zduńskiej Woli. Wzięło w nim udział ponad 400 młodych artystów z 17 zespołów z Polski, Węgier, Chorwacji i Ukrainy. Z zespołem pracują Anna Handzlik-Starzyk, instruktor taneczny, i Jacek Furtak, instruktor muzyczny.
Dzieci były bardzo szczęśliwe. Radość była taka, że chciały wszystkie wybiec na scenę, żeby nagrodę odebrać. Był to bardzo udany wyjazd. Dla większości tych maluchów był to pierwszy wyjazd na festiwal z małymi hajdukami, więc podwójne przeżycie. Wyjazd bez rodziców, zaprezentowanie się z zespołem i od razu wygrana. Po występie te dzieci, które pierwszy raz tańczyły, miały chrzest na tancerza, było zjedzenie cytryny i nieskrzywienie się, zostały przyjęte do grona zespołu, tak, na takich pełnoprawnych członków zespołu.
No się to bardzo podoba, bo można tańczyć, można się rozwijać po prostu. A tańczymy bardzo długo.
A jakie tańce tańczycie?
Górala, krakowiaka i kurpie.
Lubicie takie właśnie ludowe tańce, czy też jakieś inne was interesują również?
Ja lubię takie i takie.
Ja też.
A jak trafiłyście tutaj do Hajduków?
Tak przypadkowo jakoś z koleżanką. Po prostu jej mama chciała, więc przyszłam.
Lubiłaś tańczyć, tak?
Tak, bardzo.
A ja dlatego, że moja siostra starsza tutaj tańczy.
Jest taki zwyczaj w zasadzie, że maluszki, które w mini hajdukach już odtańczyły swoje, przechodzą do małych hajduków, potem jak nam rosną dzieci, przechodzą do grupy starszej. W zasadzie hajduki to się już robią powoli wielopokoleniowym zespołem, ponieważ zdarza się, że dziadkowie tańczą w grupie oldboyów, a już wnuki tańczą w grupie młodszej. Moja córka również już tańczy, a młodsza już przychodzi na próby i też się przymierza, w przyszłym roku będzie chciała zatańczyć.
Już wkrótce oświęcimianie będą mieli okazję zobaczyć występ młodych tancerzy. Małe Hajduki zaprezentują się na estradzie przed Oświęcimskim Centrum Kultury podczas Tygodnia Kultury Beskidzkiej. Lato to czas upałów. Wielu z nas zastanawia się, jak radzić sobie w mieście z wysoką temperaturą. O receptę pytamy mieszkańców Oświęcimia.
Na pewno nad wodę można pojechać, tak? Na basen.
Mam swój dom, mam huśtawkę, no i w cieniu sobie odpoczywam.
Gdzieś wyjechać po prostu na wakacje, gdzieś nad morze albo co, albo pod namioty gdzieś.
Wnuczki przyjadą do mnie, to robię im prysznic, po prostu zimna woda, rozpylacz, powieszę na drzewie i gonią sobie tam i z powrotem, tam i z powrotem. No i przy okazji ja się też ochłodzę trochę.
Można tu pospacerować między fontanną, orzeźwić się trochę, albo jechać nad morze.
Loda zjeść albo pod takie parasole, tak jak tam widzimy, są ustawione. No po prostu trzeba przed słońcem uciekać.
W cieniu się schować albo nad wodą gdzieś iść.
To woda najlepsza, tak. A ty co sądzisz?
Woda tylko tak nam pomaga, nie?
No najlepiej wodę mineralną. Ja też mam ze sobą dzisiaj Także myślę, że woda jest najzdrowszym napojem.
Wody to piję bardzo dużo.
To ile tak mniej więcej?
No gdzieś dwie butelki 1,5-litrowe dziennie wypijam.
Na upały to jest woda.
No jedynie woda, proszę pana. Jak wody jest dosyć, to jakoś się z upałem daje radę.
Cień. Przede wszystkim siedzenie w cieniu, dużo wody, jak najwięcej.
Takiej też do picia?
Przede wszystkim takiej do picia.
No oczywiście to jest konieczne, to nie ulega wątpliwości, że trzeba dużo pić.
W minioną niedzielę w ramach imprezy Wspólne śpiewanie na rynku na oświęcimskim rynku wystąpiły zespoły i koła śpiewacze z miasta i gminy Oświęcim. Na zaproszenie prezydenta miasta Oświęcim odpowiedziało 15 zespołów, w tym 14 prezentujących repertuar folklorystyczny. Obok popularnych piosenek i przyśpiewek były też tańce.
2 miesiące temu skończyły się prace związane z renowacją przestrzeni Starego Miasta. I oczywiście podjęliśmy działania związane jak gdyby z aktywizacją tej przestrzeni. I między innymi właśnie pomysł wspólnego śpiewania na rynku, żeby rynek nie był tylko miejscem, gdzie przyjeżdżają nasi goście, turyści, ale przede wszystkim był miejscem spotkań mieszkańców Oświęcimia, mieszkańców gminy Oświęcim i ziemi oświęcimskiej, żeby tutaj właśnie wszyscy spędzali miło czas i dlatego ten pomysł wspólnego śpiewania, gdzie prezentują się zespoły zarówno z Oświęcimia i gminy Oświęcim.
Impreza została przygotowana z myślą o całych rodzinach, dlatego dla dzieci organizatorzy zapewniają atrakcje, m.in. malowanie twarzy oraz konkursy dla publiczności. Można też było się posilić, korzystając ze stoiska gastronomicznego.
Jesteśmy zespołem od 14 lat, nazywamy się Stawowianki, przy kole gospodyń Stare Stawy. Jest to raczej miejskie koło, kiedyś było wsią, ale w tej chwili jest pochłonięte przez miasto i jesteśmy dzielnicą miasta.
Jaki repertuar panie wykonują?
My mamy stroje ludowe krakowskie i po prostu reprezentujemy raczej wieś, pieśni ludowe, folklorystyczne.
To jest zespół Babiczanki, co prawda w okrojonym składzie, bo jest nas 16 osób. Muzycznym oparciem naszego zespołu jest Józef Nitka, co prawda jeszcze go dojedzie też. I panie śpiewają nie tylko piosenki ludowe, które wyszukujemy ze starych śpiewników, jakichś takich, no staramy się po prostu kultywować folklor, ale sięgamy także do piosenek estradowych.
My jesteśmy z Broszkowic, z małej wioski z gminy Oświęcim. Nazywamy się Broszkowianki, jako zespół działamy już 20 lat. Występujemy z folklorem, z piosenkami takimi folklorystycznymi.
My jesteśmy Zrzeszenie Ludzi z Gór w Oświęcimiu. To są ludzie, którzy przyjechali za pracą i tu założyli rodzinę. No i po prostu z inicjatywy Grygla Franciszka, który już nie żyje, założył właśnie ten te zrzeszenie.
To jest piękne. Bardzo dziękujemy panu prezydentowi, że takie coś zorganizował.
Kultura ludowa naprawdę zaniknie, jeżeli tego typu imprez nie będzie.
To jest bardzo przyjemne, bo to jest wspólne śpiewanie.
Bardzo dobrze, że są takie spotkania, że mogą się panie zaprezentować, bo po to ćwiczą, po to się spotykają, żeby można było to gdzieś pokazać, żeby ktoś widział, że coś się robi, coś się dzieje.
Po jaką lekturę sięgamy, gdy za oknem upał, a my niekoniecznie mamy możliwość wakacyjnego wyjazdu? O to, jakie książki wybieramy na wakacje i co sami proponują bibliotekarze, zapytaliśmy Agnieszkę Jakubowską z Galerii Książki.
Biblioteka Publiczna w Oświęcimiu Galeria Książki w okresie wakacyjnym poleca przede wszystkim książki lżejsze, które można zabrać ze sobą w podróż oraz na plażę. Dla panów proponujemy między innymi nowość Stephena Kinga, jest to kryminał Pan Mercedes, książkę podróżniczą Tomka Michniewicza Swoją drogą, a także kolejną część cyklu Uniwersum Metro Szymona Wroczka, jest to tytuł Peter. Jeśli chodzi o panie, to na pewno zainteresuje je nowa książka Emily Giffin, Ten jedyny. Ponadto dwie nowe części kolejnej serii Francine Rivers, Rodowód łaski oraz dobrze znanej naszym czytelnikom Tani Walko, nowość również Okruchy Raju. Zachęcamy również do sięgnięcia po Ślady Janusza Leona Wiśniewskiego, a także Zdradę Paulo Coelho. Oczywiście poza wymienionymi przeze mnie nowościami w bibliotece pojawiło się o wiele więcej nowych, ciekawych tytułów i zainteresowanych zapoznaniem się z nimi bliżej zapraszamy na naszą nową stronę internetową, gdzie są one na bieżąco aktualizowane i uzupełniane.
Rozpoczęła się kolejna edycja wakacyjnej Ligi Piłki Nożnej Drużyn Podwórkowych. W projekcie Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji bierze udział młodzież ze szkół podstawowych, gimnazjów i szkół ponadpodstawowych.
Kiedyś poziom tych rozgrywek był bardzo niski, bo to rzeczywiście zbierało się, na jednej ulicy zbierało się kilkoro i przychodziło. Teraz w każdej drużynie gra jakiś zawodnik, który w okolicznych klubach kopie w piłkę. No bo oni uważają, że jak nie mają zawodnika, to już kiepsko. U dziewcząt to niestety nie ma drużyny piłkarskiej, więc one w jakichś tam turniejach tych wizirów, nie wizirów startowały i tak się zaczęło. Tutaj druga drużyna dziewcząt to są łyżwiarki, które trenują na lodzie. No teraz mają wakacje, postanowiły pokopać sobie w piłkę dla relaksu. I nawet im to nieźle idzie. A tak no, po prostu dajemy hasło, że jest liga, są zajęcia, jest turniej. Kto chce, to niech przyjdzie. Oni się dobierają sami w zespoły, wybierają sobie nazwę, kapitana i tak grają.
Dlaczego przychodzicie tutaj nad Sołę pograć w piłkę?
Bo lubimy bardzo grać w piłkę i uważamy, że ten sport jest bardzo fajny.
A gracie gdzieś tak na co dzień?
No, tak potrenujemy chwilę, ale nie codziennie.
Milej spędzić czas, żeby ten czas, który normalnie byśmy spędzali na komputerze, możemy spędzić na graniu w piłkę, to co kochamy robić po prostu.
No i dokładnie możemy też przede wszystkim podszkolić swoje umiejętności, grając z różnymi rywalami.
A wy gracie gdzieś piłkę na co dzień, czy tak po prostu tylko amatorsko?
No ja gram tutaj w klubie Soła Oświęcim.
Ja gram w Iskrze Brzezince.
Tak na co dzień jakim sportem się zajmujecie?
Łyżwiarstwo figurowe.
Co ma wspólnego łyżwiarstwo z piłką nożną?
No nic.
Nic, po prostu to lubimy.
Lubimy.
Lubimy pograć czasami na orlikach.
A lubicie też tak pograć z chłopakami?
Tak. Tak.
Jak ta rywalizacja wypada?
Ciężko, ale damy radę.
Damy radę.
Przegrywacie czy wygrywacie z nimi?
No różnie.
Dają wygrać?
Czasami dają wygrać, ale nie zawsze, bo czasami grają na full i jest trudno.
Rywalizacja sportowa odbywa się w dwóch turach. W drugiej połowie lipca i na początku sierpnia liga ma promować sportową aktywność i zasady fair play oraz aktywizować lokalne społeczności i zachęcać do wspólnego organizowania różnych działań sportowych.